Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, drodzy widzowie. A w dzisiejszym odcinku o czym? O kurczaku pastwiskowym, jak widzicie na załączonym obrazku, także o nim więcej opowiem. Jakie rasy, co zrobić, ile tygodni i dlaczego jest tak dobry. Także zapraszam do oglądania. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie nasz kanał, żeby poszedł dalej, żeby właśnie o tym dobrym, regeneratywnym, dobrym gospodarzeniu dowiedziała się cała Polska, jak i ever forever. <laughs> Także i pierwszym punktem, jakim musimy się zająć, myśląc o tym, aby hodować pisklaka, broilera pastwiskowego, czyli naturalnego, bo też pod taką nazwą też będzie na pewno u nas, że to będzie naturals po prostu, to musimy spojrzeć, na jakie są rasy. Tych ras broilerów jest mnóstwo, jest Sasso, no Hubert chyba coś takiego, ale takie najlepsze, jeśli chodzi o rasy, które możemy trzymać wolno rosnące na pastwisku, to są właśnie Ross 308 i Kobe 500, 502, <laughs> coś takiego, powiem wam, Codę się chyba pisze, czy Cobe jakoś tak. My ten akurat co mamy, to jest Ross 308, dlatego tak dobrze pamiętam, tak powiem wam szczerze, też nie jestem jakimś mega znawcą, trzeba to powiedzieć na samym początku, z tego względu, że też się uczę, bo w zeszłym roku wzięliśmy broilery, po raz pierwszy wzięliśmy tam około 100 sztuk <clears throat> i to było tak, żeby spróbować, czy w ogóle bez antybiotyku się uda. No i powiem wam szczerze, że też nie robiliśmy tego jakby na pastwisku. Wszystko trawę przywoziliśmy i zielone do broilerów, do środka. W szczególności to, że było mnóstwo pracy z gęsiami i po prostu to trzeba gdzieś tam rozłączyć. Ale jak posmakowaliśmy to, że to mięso ma całkiem inną strukturę, jest bardziej syte i oczywiście taki broiler rośnie dłużej. Ale i to wtedy stwierdziliśmy, nie, że warto. No i też dużo osób się nas pytało, czy mamy oprócz gęsi właśnie kurczaka i stąd, że mając właśnie też i słabe ziemię, te zwierzęta musimy wypuszczać na zewnątrz, więc trochę dygresywności i właśnie kurczak pastwiskowy jest w MaArkadii. Kolejnym punktem, jakim musimy się tutaj nad czym zastanowić, czyli ten taki pierwszy okres. Właśnie odchów pisklaków. No i tutaj musi być dość standardowo, czyli musi to być około 4 tygodni, ale ten czas To, czy one będą 4 tygodnie, czy 5, czy 3, to jest zależne od tego, jaką mamy pogodę po prostu. Czyli ta różnica między dniem a nocą nie może być za duża, więc tutaj to jest to najważniejsze, więc nieraz to może tak, że w maju być szybciej, później może być to w czerwcu. No, mamy różnie w Polsce, więc na to musimy najbardziej patrzeć. I jeśli chodzi o odchowanie, czyli te pierwsze 3 tygodnie, u nas pierwsze tygodnie są na paszy takiej jeszcze kupnej. Jeszcze nie zaryzykowaliśmy to, żeby całość mieszać na naszej. To są z różnymi tam, to jest kurka naturka z różnymi, bardziej taka czy naturalna, czy cokolwiek. I to są 3-4 tygodnie, ale już w tych ostatnich tygodniach można domieszać swoje zboże, można domieszać różne zioła, czyli tutaj przed tym okresem właśnie jak pójdą na pastwisko, to wtedy musimy właśnie wziąć i przygotować te pisklaki, czyli odchowanie. 32, 35 stopni Celsjusza pod lampą, lampę grzewczą, nas na lampy grzewcze bierzemy i grzejemy. Podobno od 80 do 100 sztuk jedna lampa grzewcza. U nas akurat wzięliśmy, mogliśmy mieć 4, a mamy 5, 6 <laughs> jeszcze, bo to też pogoda. Po prostu jest pogoda, ostatnie dni były cieplejsze, teraz znowu idzie chłód. Więc tutaj mamy 32-35 stopni, musi być pomieszczenie, musi być wentylowane, musi być sucha ściółka, trzeba, no woda oczywiście. No i woda też może już być właśnie z witaminami, znaczy może, powinna, wręcz musi. Z witaminami, z czosnkiem, z oregano, czyli już takie mieszanki powiedzmy w płynie, które możemy już kupić naturalnie, jest tego bardzo dużo na naszym rynku i także to też możemy się zadobyć w taki skład, żeby właśnie wlewać sobie w te płyny do wody. I tu mamy te pierwsze 4 tygodnie, jeszcze wilgotność jest bardzo ważna, nie? Żeby tam nie było za wilgotno, bo wtedy jak jest bardzo wilgotno, wtedy idą grzyby i właśnie wtedy się dzieje, no nie rosną tak bardzo, nie? Nie rosną. Fakt, że jak u gęsi, u kaczek czy u broilerów, to maleństwa po prostu rosną w oczach, nie? To jest taki mega, naprawdę, to z dnia na dzień to się tego miejsca robi coraz, coraz mniej. No i też jak zacząć, to po prostu zacząć, jeśli chcecie, no to od 50 sztuk, żeby już mieć ten, tak, żeby już warto było przyjść, żeby już warto było wziąć, bo to 50 sztuk to jest na takiego jeden chicken traktora, po prostu na taką klatkę tą na zewnątrz. Kolejnym już odchowaliśmy pisklaki i teraz musimy przejść do Do tego, żeby je przenieść na łąki. I teraz powiem tak, u nas najpierw te pisklaki, te brojlerki będą, znaczy pisklaki, już kurczaki, te czterotygodniowe będą na podwórku, żeby po prostu były, bo jest dość równe, więc można będzie je przesuwać na podwórku, no żeby to były raz, że użyźniły glebę, bo to chodzi najbardziej tutaj, jeśli chodzi o ekologię, o rolnictwo regeneratywne, o permakulturę, więc tu gdzieś musimy iść w tym kierunku, żeby odżywić tą ziemię, żeby jak najmniej tej chemii tutaj dawać, tych składników, ale i też w tym kierunku bardzo pójść. Więc najpierw będziemy na podwórku mieli, będziemy mieli darmową kosiarkę, ale musimy pamiętać, żeby właśnie tutaj wziąć sobie za odpowiedzialność, żeby codziennie ją przestawiać. I do tego potrzebujemy właśnie chicken traktory, czyli takie, jeszcze tak, powiem, będzie z tego osobny odcinek, bo to jest na etapie właśnie tworzenia, więc to jest tak, 3 metry na 3 metry na metr, zadaszone w większości muszą być, z dwóch stron musi być blacha, tu poidełko może być, poidełko wężyk u góry z wiadro, karmik, bo też paszę trzeba, poza tym, że mają trawę, trzeba dodawać jeszcze tą paszę bez GMO. Dodatkowo one się żywią właśnie tą trawą, robaczkami, wszystkim tak bardziej naturalnie. Też je trzeba tak ustawiać, wiecie, w takim, nie że wszystko w jednym rzędzie, tylko właśnie w takiej fałce. W takiej fałce, bo chodzi o to, że wtedy jak są wiatry, cokolwiek, to wtedy tam nie mają przyciągów. Na tej też zasadzie. I tą całą sekwencję, czy jeśli mamy ten jeden, czy ten więcej, to przesuwać, codziennie przesuwać. Wokół tego trzeba zadbać o to, żeby drapieżniki ich nie zjadły. Czyli to zadaszenie też pomaga na tym, żeby czasami jastrząb właśnie, czasami czy jakiś tam drapieżnik latający nie przestraszył tych brojlerów, bo brojlery mają to do siebie, że po prostu się stresują. No i jak się przewrócą, to jest po prostu no, koniec z nimi, tak powiedzmy, są bardzo stresujące, także tutaj same powiem szczerze, w jakim kierunku poszła genetyka tych szybko rosnących, no to jest trochę tak szkoda tych ptaków, nie? Ale już właśnie te ROS 8 i te wolniej rosnące, czyli takie, które będą z nami 9 do 12 tygodni, no to one już trochę są w lepszej kondycji, bo codziennie przechodzą, jedzą trawę, także mają też te mikroelementy z tej trawy, naturalnie grzebią, więc tutaj całkiem, całkiem inne mięso, całkiem inna jakby zdrowotność tych ptaków.
I tutaj powiedzmy, czyli tu już rozpowiedziałem się, że codziennie to przestawiamy, tak dbamy o to właśnie, żeby u góry było ta blacha, żeby też mogły się gdzieś schronić. Jak jest znowu zimno, tak, bo powiedzmy sobie wystawimy się w maju, może nawet w czerwcu przyjść śnieg, nawet ja pamiętam, nawet niedawno, bo to jeszcze Wiktoria była mała, no to chyba 3 właśnie czerwca było, czy mała chrześnica, chrześnica, śnieg padał właśnie na jej urodziny. Tak miała roczek czy dwa, także tutaj też może tak być, no i wtedy musimy osłonić jakby ten chicken tractor, żeby miały ciepło, no bo to jednak te kurczaki nie są tak upierzone broilery jak kura nioska przykładowo. Wróciliśmy i musimy też pomyśleć w tym momencie o właśnie o tej zdrowotności, czyli jak tu mówiłem, czosnek, oregano, witaminy A, D, C, kalcjum, przepraszam, <laughs> no C też, bo witamina C też jest bardzo dobra, bardzo zdrowa, więc tutaj naturalnie bardzo i też przede wszystkim nie stresować tych zwierząt, nie? Czyli oni nie mogą mieć za mało miejsca, czyli na takim chicken tractor, jak tam opowiadałem, to jest 50-60 sztuk. To jest gdzieś tak mniej więcej, takie są dane, więc nie mogą mieć za ciasno, muszą mieć tą czystą wodę, muszą mieć cały czas wodę, muszą mieć paszę, także taki ten spokój. Wtedy też zwierzę jest dużo bardziej odporne, tak jak my ludzie po prostu. Też jak się stresujemy, wtedy też chorujemy. I tutaj musimy o 9, 10, 9, 12 tydzień, zależy jakie to mamy rasy, no to wtedy już dochodzi do tego momentu właśnie uboju, czyli musimy je tutaj przetworzyć, możemy je sprzedawać w formie sprzedaży bezpośredniej bądź marginalnej, czyli mola tak zwanego, możemy RHD także w tym kierunku, ale tu już trzeba odpowiednio mieć ubojnie, pomieszczenia. Nie jest to jakiś taki mega problem, jest to wszystko do przejścia, ale trzeba trochę się najeździć, trochę tych badań zrobić, kursy narobić, więc też możemy tutaj to zdziałać i przede wszystkim też jak łapiemy te kurczaki, broilery, to naprawdę spokojnie, bo są bardzo stresujące się. Więc słuchajcie, co tu więcej Wam powiedzieć? Też będziemy Was informować po drodze, jak to, bo to też dla nas jest nowa przygoda, dla nas to są nowe, nowe, nowe rzeczy, nowe, nowe zwierzaczki, także święta mieliśmy fajne, <laughs> bo były małe, małe pisklaczki. I dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka, że przetrwaliście do końca. Zostawcie komentarz, zapytajcie się, bo też przy tych komentarzach to sam się uczę i może macie jakieś pytanie, jeśli chodzi o może jakąś poradę, o na przykład jak ktoś tam ogląda, ktoś ma te kurczaki i broilery pastwiskowe, to niech napisze jaką tutaj uwagę, co tam na co powinienem jeszcze ja spojrzeć, więc jestem otwarty na rozmowę, więc życzę Wam wszelkiej pomyślności i do następnego odcinka.